Cześć! Witam Was w kryminalnym poranku Zbrodni Dnia. Dziś jest naprawdę intensywnie. siedemdziesiąt jeden kilogramów narkotyków w jednym mieszkaniu. Czarnorynkowa wartość pięć milionów złotych. Sprawca nazywany jest duchem sternikiem. sto dziesięć kilogramów narkotyków w Krakowie. Wielomiesięczna operacja trzech służb kończy się rozbiciem gangu. osiem milionów złotych w podrobionych perfumach. Międzynarodowa operacja zatrzymuje grupę przestępczą. Lecz zanim zaczniemy, mam do Was jedną prośbę. Pod filmem zostawiłem komentarz z pytaniami o to, jak mogę poprawić kanał. Jeśli macie chwilę, przeczytajcie go i odpowiedzcie. Jest to naprawdę ważne dla mnie. A teraz zaczynamy. Warszawa. Policja dostaje cynk. W jednym z mieszkań może być magazyn narkotyków. Kryminalni z warszawskiego Śródmieścia organizują akcję. Wchodzą do mieszkania dwudziestodziewięcioletniego obywatela Ukrainy i widzą magazyn. Ale nie zwykły, tylko taki prawie przemysłowy. siedemdziesiąt jeden kilogramów narkotyków w jednym mieszkaniu. Czarnorynkowa wartość oszacowana przez biegłych to blisko pięć milionów złotych. Ale to nie wszystko. Policja zabezpiecza pięć samochodów. Dwa z nich kradzione. Dwa kolejne wynajęte na fałszywe dane. Kim jest ten człowiek? dwudziestodziewięciolatek, obywatel Ukrainy, ale w systemach policyjnych zero danych. Nie figuruje nigdzie. Nie ma historii, nie ma śladów, no i nie ma tożsamości w bazach. Podczas przesłuchania okazuje się, że mężczyzna był poszukiwany listem gończym. Za co? Tego nie ujawniono, ale wystarczająco poważne, żeby wystawić list. Śledczy rekonstruują skalę działania. To był punkt dystrybucyjny na Warszawę i okolice. Ilość narkotyków wskazuje na obsługę dziesiątek, może setek odbiorców. Prokuratura rejonowa Warszawa-Ursynów stawia zarzuty. Posiadanie znacznej ilości narkotyków w celu wprowadzenia do obrotu, posługiwanie się fałszywymi danymi osobowymi, umyślne paserstwo, fałszerstwo dokumentów. Do tego jeszcze list gończy. Widełki? Za sam obrót narkotykami w takiej ilości od trzech do piętnastu lat. Dodatkowo zarzuty dotyczące fałszerstw i paserstwa. Kolejne lata. Łącznie grozi mu nawet dwadzieścia lat. Sąd na wniosek prokuratury wystawia tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące.
Kraków. Wielomiesięczna operacja dobiega końca. Wydział do walki z przestępczością narkotykową K M P w Krakowie, samodzielny pododdział kontrterrorystyczny policji, Krajowa Administracja Skarbowa. Trzy służby. Jedno uderzenie. Cel to zorganizowana grupa przestępcza zajmująca się obrotem narkotykami na masową skalę. Akcja rozpoczyna się wcześnie rano. Funkcjonariusze wchodzą jednocześnie do kilku lokalizacji w Krakowie i okolicach. Zatrzymania, przeszukania, zabezpieczenie dowodów. Efekt to siedmiu zatrzymanych. Zabezpieczono blisko sto dziesięć kilogramów różnych narkotyków. Ilość wskazuje na obsługę całego regionu Małopolski, może nawet i dalej. A kim są zatrzymani? Siedem osób w wieku od dwudziestu ośmiu do czterdziestu siedmiu lat. Mieszkańcy Krakowa i okolicznych powiatów. Śledczy nie ujawniają wszystkich szczegółów, ponieważ postępowanie ma charakter rozwojowy, co oznacza, że mogą być kolejne zatrzymania. To była długa gra. Według komunikatu K M P w Krakowie operacja trwała kilka miesięcy. Analiza ruchu, podsłuchy, monitoring. Czekali na odpowiedni moment, żeby uderzyć w całą strukturę jednocześnie. Prokuratura przedstawiła zarzuty wszystkim siedmiu zatrzymanym. Udział w zorganizowanej grupie przestępczej, obrót znaczną ilością narkotyków, przemyt środków odurzających, widełki od pięciu do piętnastu lat pozbawienia wolności. Sąd zastosował wobec pięciu z nich tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące. Dwóch pozostałych dostało dozór policyjny i poręczenia majątkowe. Mikołów, województwo śląskie. Policjanci z Mikołowa i K W P w Katowicach prowadzą od miesięcy operacje w ramach międzynarodowej współpracy. Celem jest zatrzymanie grupy wprowadzającej na polski rynek podrabiane perfumy. Uderzenie następuje jednocześnie w trzech lokalizacjach: magazyny, punkty dystrybucji i miejsca pakowania. W efekcie zabezpieczono tysiące flakonów podrobionych perfum znanych marek. Czarnorynkowa wartość według ekspertów to około ośmiu milionów złotych. Zatrzymano trzy osoby. No dobra, ale jak to działało? Podrobione perfumy były importowane prawdopodobnie z krajów azjatyckich. Tam produkuje się większość fałszywek trafiających do Europy. Polska była rynkiem docelowym albo punktem tranzytowym do dalszej dystrybucji na zachód. Opakowania wyglądały identycznie jak oryginały. Jakość podróbek na tyle wysoka, że przeciętny konsument nie był w stanie ich odróżnić. Od kilku lat służby notują wzrost fałszywych kosmetyków i perfum. Rynek warty setki milionów złotych rocznie w całej Europie.
W tym przypadku kluczowa była współpraca międzynarodowa. Śledczy z Polski koordynowali działania z odpowiednikami z innych krajów Unii Europejskiej, prawdopodobnie Niemiec i Czech, ponieważ tam też wykryto podobne partie podróbek. Prokuratura Okręgowa w Katowicach przedstawiła zarzuty. Udział w zorganizowanej grupie przestępczej, naruszenie praw własności intelektualnej i wprowadzanie do obrotu produktów niebezpiecznych dla zdrowia. Widełki od trzech do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Dodatkowo grożą im kary finansowe, zwrot korzyści majątkowych osiągniętych z przestępstwa oraz konfiskata mienia. Katowice. Policja dostaje zgłoszenie. Przemoc domowa, ofiara w ciężkim stanie. Patrol jedzie na miejsce. Zastają kobietę w wieku około trzydziestu lat. Jest oblana nieznaną substancją i ma ranę postrzałową. Stan ciężki. Karetka zabiera ją do szpitala. Sprawca uciekł. K W P w Katowicach uruchamia pościg. Policjanci rekonstruują zdarzenie na podstawie relacji świadków i śladów na miejscu. Co się wydarzyło? Mężczyzna i kobieta byli parą. Rozstali się kilka miesięcy temu. On nie przyjął tego do wiadomości. Zaczął ją nachodzić, dzwonić i grozić. Kobieta zgłosiła to na policję. Tego wieczoru mężczyzna przyszedł pod jej dom. Miał ze sobą kanister z nieznaną substancją. Według wstępnych ustaleń może to być kwas albo środek żrący. Oblał ją. Potem wyciągnął broń, strzelił, trafił ją w tułów i uciekł. W ciągu kilku godzin policjanci zatrzymują go. Śledczy zabezpieczają dowody, ubranie, broń i telefon. Prokurator Prokuratury Okręgowej w Katowicach przedstawia zarzut usiłowanie zabójstwa. Widełki od dziesięciu lat do dożywocia. Sąd na wniosek prokuratury wydaje tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące. Stan kobiety? Według ostatnich informacji ciężki, ale stabilny. Operacja się powiodła, ale skutki ataku będą długotrwałe. Sosnowiec. Policjanci zajmujący się zwalczaniem przestępczości gospodarczej prowadzą działania operacyjne. Mają informację, że w jednym z lokali w Sosnowcu może być nielegalny magazyn wyrobów tytoniowych. Wchodzą i widzą sklep. Tysiące paczek papierosów, bez polskich znaków akcyzy. Ponad sto piętnaście tysięcy sztuk papierosów. Zatrzymują właściciela lokalu. Jest nim siedemdziesięciojednoletni mieszkaniec Sosnowca. Śledczy obliczają straty Skarbu Państwa. Łącznie ponad sto sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Skąd miał te papierosy? Według wstępnych ustaleń przemyt ze wschodu. Papierosy produkowane w Białorusi lub na Ukrainie, bez polskich oznaczeń, wwożone nielegalnie, sprzedawane poniżej cen rynkowych.
Prokuratura rejonowa w Sosnowcu przedstawia zarzuty. Nielegalna sprzedaż wyrobów tytoniowych bez akcyzy i przestępstwo skarbowe. siedemdziesięciojednolatkowi grozi kara grzywny w wysokości nawet kilkuset tysięcy złotych lub do trzech lat pozbawienia wolności. Grożą mu również kary dodatkowe, takie jak przepadek towaru i zwrot należności podatkowych. Lesko, województwo podkarpackie. Rodzina z powiatu leskiego zgłasza się na policję. Są nękani. Ktoś nieustannie dzwoni, pisze es em esy, wysyła wiadomości. Treści to groźby zniesławienia obelgi. Od kilku miesięcy, bez przerwy. Policjanci z K P P w Lesku rozpoczynają śledztwo. Analizują korespondencję, numery telefonów, adresy I P. Namierzają sprawcę. trzydziestodwuletni mieszkaniec województwa zachodniopomorskiego. Ale to nie wszystko. W pewnym momencie mężczyzna idzie o krok dalej. Pisze do rodziny. Zapłaćcie mi sto tysięcy złotych, a przestanę was nękać. I to zmienia wszystko, bo stalking przekształca się w wymuszenie rozbójnicze. Policja organizuje akcję. Namierzają mężczyznę w województwie zachodniopomorskim. Podczas przesłuchania przyznaje się częściowo. Śledczy mają dowody, nagranie rozmów, screenshoty es em esów, wiadomości e-mail, zapisy logów telefonicznych. Wszystko wskazuje na uporczywe nękanie przez kilka miesięcy. Co do żądania pieniędzy, mężczyzna twierdzi, że to był żart i nikt tego na serio nie traktował. Ale prokuratura ocenia inaczej. Prokurator prokuratury rejonowej w Lesku przedstawia zarzuty. Uporczywe nękanie i usiłowanie wymuszenia rozbójniczego. Widełki za stalking do trzech lat więzienia. Za usiłowanie wymuszenia rozbójniczego od roku do dziesięciu lat. Oznacza to, że realnie grozi mu od trzech do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Sąd na wniosek prokuratora wydał tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące. Postępowanie jest w toku. Policjanci sprawdzają, czy nie ma innych ofiar nękania w przeszłości. Jawor, województwo dolnośląskie. Za zamkniętymi drzwiami mieszkania w centrum Jawora przez wiele miesięcy rozgrywał się dramat. Ofiara to pies o imieniu Ryszard. Organizacje zajmujące się ochroną zwierząt dostają sygnał. Ktoś zgłosił, że w jednym z mieszkań słychać wycie psa. Aktywistki zaczynają działać. Próbują skontaktować się z właścicielką. Bez efektu. Dzwonią do drzwi, nikt nie otwiera. Decydują się zgłosić sprawę na policję. Komenda Powiatowa Policji w Jaworze otrzymuje zawiadomienie o możliwym znęcaniu się nad zwierzęciem. Policjanci organizują interwencję. Wchodzą do mieszkania na podstawie zarządzenia sądu. Pies Ryszard jest skrajnie wychudzony. Żebra sterczą pod skórą. Brak miski z wodą, brak jedzenia. Smród nie do wytrzymania.
Funkcjonariusze natychmiast zabierają psa. Przekazują go organizacji zajmującej się ratowaniem zwierząt. Ryszard trafia do weterynarza. Diagnoza: skrajne niedożywienie, odwodnienie, zaniedbanie prowadzące do zagrożenia życia. Właścicielka to trzydziestoośmioletnia kobieta z Jawora. Podczas przesłuchania twierdzi, że nie miała czasu, że była zbyt zajęta i myślała, że pies sobie poradzi. No pies sobie nie poradził. Był więziony w mieszkaniu bez dostępu do jedzenia i wody. Prokuratura rejonowa w Jaworze przedstawia zarzut. Znęcanie się nad zwierzęciem. Widełki od grzywny do trzech lat pozbawienia wolności. Dodatkowo sąd może orzec zakaz posiadania zwierząt, czasowy lub dożywotni, i obowiązek pokrycia kosztów leczenia zwierzęcia. A co z Ryszardem? Pies został przekazany pod opiekę fundacji zajmującej się ratowaniem zwierząt. Przechodzi intensywne leczenie i rehabilitację. Według weterynarzy rokowania są dobre. Ryszard powinien wyzdrowieć. Po zakończeniu leczenia trafi do adopcji. To tyle na dziś. Jeśli uważasz, że takie informacje powinny docierać do ludzi, zostaw łapkę w górę. To naprawdę pomaga algorytmowi i sprawia, że więcej osób zobaczy ten materiał. Subskrybuj kanał, jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w Polsce, codziennie, bez pomijania niewygodnych tematów. I skomentuj. Chcę wiedzieć, co o tym myślisz. Jutro kolejny materiał, kolejne zdarzenia i kolejne fakty. Widzimy się jutro. Cześć!